A co z ludźmi, którzy nigdy nie słyszeli Ewangelii? Albo co z ludźmi, którzy nie wierzą w Boga? Bo na przykład skrzywdził ich ktoś wierzący i ta krzywda jest tak duża, że oni odrzucili wiarę. To co, pójdą do piekła? To częste pytania, kiedy rozmawiam z kimś o Bogu i ktoś nie tyle jest zainteresowany Bogiem, co bardziej szuka jakichś wymówek. Oczywiście warto wtedy zapytać, no a co z tobą, który słyszałeś Ewangelię? Natomiast nie o tym chcę dzisiaj mówić. Chcę dzisiaj mówić o tym właśnie, co z tymi ludźmi, którzy nie słyszeli Ewangelii lub też którzy z jakichś powodów odrzucili Boga. Mówię o tym dlatego, że czytamy 4 Ewangelie skompilowane do jednej opowieści i dotarliśmy do znanej przypowieści Jezusa. Większość przypowieści Jezusa jest znanych, no może powiem inaczej, niektóre są bardziej znane, to jest jedna z tych bardziej znanych. I być może nie dostrzeżesz na początku związku, ale to jest historia o tym, jak pewien człowiek wezwał swoje sługi i każdemu z nich wręczył 10 min. To mniej więcej był odpowiednik trzyletniego zarobku. I kiedy pierwszy przychodzi, mówi: twoja mina przyniosła 10 razy tyle. I on mówi: okej, powierzę ci władzę nad 10 miastami, ponieważ on został władcą tej krainy, tak? Pojechał na swoją koronację, a swój dotychczasowy dobytek zostawił innym. Później przyszedł drugi i mówi: pięciokrotnie powiększyłem to, obejmiesz władzę nad 5 miastami. I przychodzi trzeci i mówi tak: przechowałem je, ponieważ bałem się, że zażądasz ode mnie całego zysku. Jesteś bowiem człowiekiem twardej ręki, bierzesz co nie twoje i zbierasz, czego nie zasiałeś. I teraz to jest ciekawe. Ten człowiek ma niewłaściwy obraz tego Pana. Ten człowiek mówił, bierzesz co nie swoje. No to było jego. On dał mu możliwość tego, żeby pomnażał pieniądze, ale te pieniądze były Pana. To Pan dał to, co swoje. Co więcej, wynagradzał tych, którzy pomnożyli. Więc on miał niewłaściwy obraz tego Pana. I teraz słyszy coś takiego. Na podstawie słów twoich będziesz osądzony. Jeżeli uważałeś, że taki jestem, trzeba było oddać pieniądze do banku na lokatę i przynieść mi odsetki.
I potem Jezus tłumaczy, że ci, którzy mają, dostaną jeszcze więcej, a ci, którzy nie mają, zabiorą im nawet to, co im się wydaje, że ma. I teraz oczywiście tu jest mnóstwo rzeczy i podstawowa rzecz, podstawowe przesłanie tej historii jest jasne, ale w tej historii, jak w każdej biblijnej historii, opowieści jest wiele aspektów. I tu jest ten aspekt, w jaki sposób ten sędzia, ten władca, tak, który oczywiście tutaj jest synonimem Jezusa, który rozdał nam pewne dary, sam poszedł objąć swoje panowanie, tak, trafił do nieba, później powróci, aby odebrać i sprawdzić, co my z tym zrobiliśmy. No to jest tutaj oczywiste przesłanie. I teraz, kiedy Jezus przyjdzie, jak będzie sądził tych, którzy wierzyli w Niego jakoś inaczej, tak Go rozumieli, albo po prostu Go zupełnie odrzucili. Właśnie w tej przypowieści mamy tę wskazówkę. Tu jest powiedziane, na podstawie Twoich słów, na podstawie Twojego zrozumienia. Co zrobiłeś z tym moim zrozumieniem? Tak? Ktoś ma zrozumienie, że Bóg jest taki albo taki i w taki sposób próbuje mu służyć i robi to szczerze. Albo ktoś w ogóle odrzucił Boga, bo został skrzywdzony, bo miał swoje powody, ale próbował żyć według swojego sumienia. To powtarza też list do Rzymian. I tutaj kilka rzeczy chcę dodać, bo zwykle potem kontrargument pada. No dobrze, to po co jadą misjonarze? To lepiej, żeby zostali w domu. No nie, bo to jest tak, że jeżeli mój syn żyłby gdzieś jako kloszard, chodził po ulicach, jadł ze śmietnika, to ja mógłbym powiedzieć, a przecież żyje, przecież ma co jeść. Nie, szukałbym mojego syna i powiedział mu, słuchaj, nie musisz tak żyć, jestem twoim ojcem, kocham cię. Chodź, wróć do domu, mam tutaj dla ciebie, mamy tutaj dla ciebie lepsze warunki życia. Co więcej, jak trochę dojdziesz do siebie, podleczymy cię, może wykształcimy, damy ci pieniądze na start, żebyś zaczął nowe życie, żebyś zaczął robić coś ze swoim życiem bardziej wartościowego. To jest ta różnica. Po to jadą misjonarze, żeby tym ludziom powiedzieć, że jest to nowe, wspaniałe życie. I druga rzecz, która jest związana z tym, brzmi następująco. Bo czasami ludzie mówią, a to jest proste, czyli ktoś jest dobrym człowiekiem, to wystarczy. My często tak mówimy, że ktoś jest dobrym człowiekiem. Ale tak naprawdę to ostatecznie Bóg wie, czy rzeczywiście On szedł za głosem swojego sumienia i był tym zupełnie szczery, nawet odrzucając Boga i nawet próbując żyć tak, jak mu się wydawało, że to jest uczciwe. Czy było to rzeczywiście szczere? On miał na tyle poznania Boga, Albo właśnie, no może nie tyle poznania Boga, ale na tyle poznania, co jest dobre, a co jest złe, że postanowił za tym iść? Czy rzeczywiście tak naprawdę miał jakieś argumenty, które go przekonywały, ale je odrzucił? A może miał te swoje sumienie, ale też nie żył zgodnie z nim i nie dlatego, że był słaby, każdy z nas ma jakieś słabości, a dlatego, że mu się nie chciało. Bóg jest sędzią. On to wie i On będzie sądził. Ale teraz, tak jak zacząłem, że mówię, że czasami, kiedy ktoś o to pyta, odpowiadam, tłumaczę, a później mówię, a co z tobą, który słyszałeś Ewangelię? Więc pytanie do ciebie. Dwa pytania, bo dwie grupy słuchaczy mogą być. Pierwsze pytanie. Czy słyszałeś Ewangelię? Czy wiesz, że Bóg ciebie kocha? Czy wiesz, że jesteś grzesznikiem, który przez swój grzech jest oddalony od Boga? Czy wiesz, że Jezus z miłości oddał za ciebie życie? I czy kiedyś postanowiłeś, Jezu, przebacz mi moje grzechy, chcę żyć w przyjaźni z Tobą? Może dziś jest ten dzień, więc powiedz swoje życie Jezusowi po raz pierwszy albo po raz kolejny. Zacznij się modlić, zacznij czytać Biblię, zacznij od Ewangelii i znajdź wspólnotę z innymi ludźmi wierzącymi. A być może jesteś człowiekiem, który żyje w przyjaźni z Jezusem i to może bardzo już długo. Pomyśl sobie, co robisz przez swoją modlitwę, przez swoje świadectwo, przez swoje głoszenie słowa, przez zapraszanie ludzi w różne miejsca, przez polecanie różnych książek, audycji, żeby ludzie mogli poznać Boga. Czy rzeczywiście pomnażasz to, co masz? Każdy z nas, kto jest zbawiony, dostał ten dar zbawienia, żebyśmy go pomnażali. I są różne funkcje w ciele Chrystusa, w Kościele. Są różne obdarowania, ale czy znasz swoje obdarowania i czy zgodnie z nim działasz? Duchu Święty, zapraszam Cię teraz. Ty jesteś tym, który namaszcza ciało Chrystusa, czyli Kościół. Ty jesteś tym, który prowadzi Kościół dzień po dniu. Ty jesteś tym, który chce do nas mówić, do tych, którzy Ciebie nie znają, aby Ciebie poznali, ale chcesz mówić też do nas, którzy poznaliśmy Jezusa, abyśmy byli świadkami Jego miłości wszędzie tam, gdzie nas stawiasz. Duchu Święty, daj, otwórz nasze duchowe oczy, otwórz nasze serca, abyśmy kochali ludzi, którzy wokół nas są i żebyśmy tak, jak potrafimy, dzielili się z nimi Ewangelią, aby oni mogli poznać Jezusa. Amen.